Cześć, witajcie w Pepco. Zapraszam Was na przegląd ze mną. No i słuchajcie, mamy tutaj poduchy, koce, no różne, słuchajcie, dywany nawet. O, ale słuchajcie, mnie zaciekawiła ta poduszka. Ładny kolor, taki kwiatek. O, różowa. Serce na walentynki za 15. I słuchajcie, podobają mi się te koce. Ładny bardzo kolor za 20. I są takie wymiary. I tak to się, słuchajcie, prezentuje. I mamy, słuchajcie, koc na walentynki za 30. Taki wymiar. To wygląda. O, bardzo fajny, mięsisty. Fajnie wygląda. Mamy też, słuchajcie, takie kocyki. O. I cena. <laughs> Zaraz się dobiorę. 30 zł. Takie koniki. Mamy też takie gwiazdki, kocyki. O. Za 30 zł. Więc nowości. I widzę tutaj taką poduchę ciekawą. Oj, patrzcie, jaki słodki misiu. I zobaczymy cenę. Cena 25 zł. Mojemu psu by się to bardzo spodobało. Naprawdę. I to taki beżowy jest, śliczne. I słuchajcie, koce. Te standardowe koce za 10. O. I słuchajcie, mamy też stolik, jeżeli potrzebujecie, za 30. Taki. Jeszcze taki, ale nie będę odwracać jedną ręką, bo jest ciężki, wybaczcie mi. Ale to są rzeczy niedrogie. I słuchajcie, nowości. Mamy takie podkładki za 10, bardzo ładne. To można prać. Ja jestem za tym, żeby takie rzeczy, które można prać. Mamy też takie drewniane. O, takie zimowe za 15. I mamy takie zwiklinowe ala, ale bez ceny, bo nie widzę ceny. Ale tu jest cena, czekajcie. 12 zł. O. No i te moje, słuchajcie, ulubione za ósemkę. Są dwie. Ja je piorę, nic się z tym nie dzieje. W przeciwieństwie do tych takich plastikowych, które się bardzo szybko niszczą i dla mnie to jest takie, wiecie, niepotrzebne robienie plastyku. Mamy też fajny obrus za 20.
Drugi fajny za 40, bardzo ładny. I tu mamy w promocji taki bieżnik za 7 zł tylko. Taki wąski. Fajna cena. Tu mamy świąteczne rzeczy za 50. Nieprzecenione. Jeszcze, oj, ten jest piękny, patrzcie. 50 świąteczny. Fajnie jakby go przecenili już. 20. To bym sobie kupiła ścierki za 20. Nie, co ja mówię, obrus taki w kratę. Bardzo ładny. I taki klasyczny za 50. No i słuchajcie, tutaj dalej podkładki. Tutaj mamy za stówkę taką zasłony. One są dwie zawsze. Tam kiedyś się jakaś widzka ze mną kłóciła, że jedne. No piszę jak byk dwie, ale musi dać komentarz bez głowy. 60. I się dochodzi, że są pojedyncze. Nie, zazwyczaj dwie sztuki są. No na okno potrzeba zazwyczaj dwie. O, te są takie grube. Za 80 i gra muzyka i nie wiem, czy mi YouTube to później nie zablokuje. I nie będę musiała <clears throat> za 50 takie moje muzyki dawać. No. I tutaj jeszcze na poduchy wam pokażę. 6. Przecena fajna. Taka naturalna, już takie na wiosnę, słuchajcie. Można się obkupić za 12, za 10. O, za 12. Taka klasyczna za 15. I co to jest tutaj, słuchajcie? Jaka cena? 30. To jest taki bieżnik gruby może, słuchajcie, albo dywan. Czasami te rzeczy tak wyglądają, że nie wiem, czy to 15. Bieżnik czy dywan, powiem wam szczerze. Teraz tak to jest zrobione, a to za 8. Bardzo też fajne. O, tak to się prezentuje. I te dywaniki, z tego co pamiętam, były niedrogie. 40 zł, ale to jakiś większy, słuchajcie, teraz. Bo był też taki bardzo tani. Tutaj mamy z Barbie, już przeceniony na 17 zł. Dywanik. I słuchajcie, idę dalej. Mamy krzesełka, które zawsze są 40 często. O, I tak, słuchajcie, idę dalej, żeby tu nie przeszkadzać niektórym, którzy kupują. O. Ale chcę Wam jeszcze pokazać bardzo fajne rękawice kuchenne za piątkę. Patrzcie, jaka ładna pszczółka, bardzo ładne wykonanie. Te w kratę też mi się podobają, tamte też, no wszystkie mi się podobają. Ta też mi się taka vintage podoba. Bardzo fajne ceny. I tutaj mamy takie za 15 podwójne z takim zabezpieczeniem silikonowym. I tak to się, słuchajcie, prezentuje. Tutaj, słuchajcie, mamy za 15 takie ścierki komplety, takie vintage. Mi się bardzo te podobają. Słuchajcie, za 10 te kwiatki i tu są 3. O, bardzo też fajne. Tutaj za 15 MasterChef się reklamuje. O. No i słuchajcie, wylądujemy jeszcze na kubeczkach. Ten kubeczek jest bardzo fajny, moja kolorystyka. I słuchajcie, chyba kosztuje dyszkę. Bo wiecie, te ceny są takie małe. Tutaj mam już kubek walentynkowy. I chyba 12. Mówię chyba, bo wiecie, tu jest oświetlenie sztuczne, odbija się w tych rzeczach. I tak to się prezentuje. I jeszcze Wam chcę pokazać, bo tu coś widzę, jakieś serduszko. Co to jest? Nie, myszka Miki. W kształcie serduszka. Ceny nie odczytam, niestety. Bo taka malutka, ale takie coś też jest. I to są, słuchajcie, dzbanki. Ale ja już ten przegląd kończę. Dajcie znać, czy w ogóle przeglądy nadal Was interesują, bo widzę, że mają małą wyświetlalność czasami. Zostawcie komentarz, uśmiech, serduszko, jak nie macie czasu i bye.